No dzień dobry, z tej strony Paulina, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o historii, o sytuacji, o pewnej kobiecie. To nie wiem, czy to jest ta sama kobieta, o której ostatnio mówiłam. Natomiast ja dzisiaj taki mam wgląd, że mówię o jakiejś pewnej kobiecie, która, mm, tak to określiłam, że żyje w ciekawym paradoksie. No, no, no. E, co to znaczy? Tak jak bardzo wręcz pragnie zmiany, pragnie, to jednocześnie tkwi w strefie komfortu. No. Dynamiczna jest to osoba, energiczna, energetyczna, zwraca na siebie uwagę, pełna potencjału. Jednak coś nie pozwala tej kobiecie ruszyć naprzód, czyli ruszyć ku zmianom, które chciałaby, żeby się wydarzyły, zadziały, nie? To jest takie coś. Um, I zamiast wychodzić, tak wiem, nie lubimy tego określenia, ale nie znam innego, lepszego, zamiast wychodzić z tej strefy komfortu, działa w podobny sposób, w ten sam sposób, chociaż nieustannie czuje, że mm, no powinna iść dalej. Więc spróbuję dzisiaj zrozumieć, czym jest ta strefa komfortu u tej osoby e, i w ogóle czym jest strefa komfortu i dlaczego może być taka smakowita, przyjemna, dlaczego może nas przez to trzymać w miejscu i co wynika z, z tej a, przyjemności oraz i nieprzyjemności, e, jakim jest impas w strefie komfortu. No, więc to tak słowem początku, ale na początku jeszcze powiem, jeżeli lubisz mnie słuchać, a lubisz mój głos, a chcesz dowiedzieć się więcej, a inaczej, to zapraszam Ciebie na Patreon. Tam omawiam e, odcinki e, w sposób e, dla uszu i dla oczu, czyli jest tam wideo. Tak, tam na tej platformie omawiam odcinki w sposób wideo. Również są e, nieemitowane nigdzie podcasty. Na razie będzie jeden. Dzisiaj wieczorem będzie pierwszy z nich, z tych podcastów nieemitowanych na YouTubie i na Spotify. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zobaczyć mnie i posłuchać o czymś innym, ponieważ na Patreonie um, no tam będą, tam są już treści i tam będą cały czas treści puszczane, takie, których nie będzie tutaj, a z różnych względów, z różnych względów. Tam przede wszystkim są mniej ocenzurowane albo czasami i nieocenzurowane treści, które mówię. Um, więc ta platforma jest głębsza, do głębszej, powiedzmy, analizy mm, i eksploracji. No więc dla tych wszystkich osób, które lubią mnie słuchać, które chcą mnie posłuchać, zobaczyć, zapraszam na Patreon, Pralnia Duszy. Linki wszystkie są w opisie pod każdym odcinkiem, a także w moim bio na YouTubie oraz na, na Spotify, więc... A zresztą na mojej stronie pralnia duszy kropka p l, tam też wszystko jest. Strona jest dosyć intuicyjna, więc można się dowiedzieć, czym się zajmuję, jak pracuję i co robię, oprócz konsultacji prywatnych. A jeżeli chcesz umówić się ze mną na konsultację indywidualną, to możesz do mnie napisać na kontakt małpa pralnia duszy kropka p l. Mhm. I to tyle. I to tyle. No i subskrybuj, jak nie subskrybujesz na YouTubie i na Spotify, będzie mi bardzo miło, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo istotne. Jest to dla mnie też taka nobilitacja, że to, co robię, to robię to dobrze, albo, albo co? Albo zagrzewa mnie to do robienia więcej. Tychże rzeczy, które Tobie się podobają, nie? No, dobra. Okej, dobra, to przechodząc teraz do, do treści, o czym chcę powiedzieć. No, czym jest ta strefa komfortu u tej kobiety, ale tak ogólnie, powiem ogólnie, tak z takiego psychologicznego punktu widzenia. No, mm, no tak na początek zastanów się. Zastanów się nad tym, czym właściwie jest strefa komfortu. Strefa, jakaś przestrzeń, strefa, miejsce komfortu. Przyjemnie, bezpiecznie, miło, komfortowo, mm, umiarkowanie. Tam się dużo dzieje, czy się mało dzieje? Tam dynamika jest, czy brak? To już jest, e, to już, e, to już jest Twoja interpretacja, tak? To zależy od tego, jak Ty rozumiesz strefę komfortu. Więc to sobie pomyśl i, i potem zapamiętaj. Dobra. No więc tak, to jest miejsce, tak generalnie w generalnym ujęciu, to jest miejsce, w którym czujemy się bezpiecznie, znamy zasady, wiemy, co nas czeka. I dla wielu z nas strefa komfortu y, oznacza po prostu stabilność, przewidywalność, stabilność, e, umiarkowanie. Żyjemy według pewnych nawyków, podejmujemy podobne decyzje i działania zgodnie z tym, co już znamy, prawda? No i to jest dla nas takie przyjemne, miłe, bezpieczne, jak znane, no to bezpieczne, fajnie, dobra. I to nie jest złe, bo strefa komfortu jest nam potrzebna. Ona jest potrzebna, tak. Ale jednak to, co jest dobre na krótką metę, w dłuższej perspektywie może prowadzić do stagnacji, do impasu, do tego, że się mm, no nic nie dzieje, nie? No właśnie. Tak <laughs> chciałoby się, ale tak nie da się. No, no bo, no bo to będzie o tym. Więc strefa komfortu jest potrzebna, jest ważna, jest dobra, ale ona będzie, jak my się rozgościmy w niej, się zasiedzimy, rozgościmy. Ja wolę bardziej stwierdzenie rozgościmy, bo ktoś, kto się zasiada w strefie komfortu, Wydaje mi się, że wtedy nie trzyma y, życia za lejce. Takie jest, takie jest moje przekonanie. Ale ja mówię, tak, tak się zasiada, tak rozsiada i tak, tak, tak sobie mości, mości, tak o, nie? No to to jest, to, to już jest dla mnie sygnał, że oho, oho, mhm, coś się zacznie sypać, albo coś się zaraz zacznie, albo może nie tyle, że się zacznie, że coś źle, ale zacznie się na przykład to, że coś się po prostu nie będzie rozwijać. No dlaczego? Bo trochę jestem w miejscu, no a co mam powiedzieć? No tak. No, wypoczynek wiąże się z tym, że jak tak wypoczniemy i tak sobie od-, odelżymy, owszem, my sobie się naładujemy i dlatego to jest pozytywne. Naładujemy akumulatory. Super. Natomiast tam nie ma działania. W takiej totalnej strefie komfortu, w takim totalnym odpoczynku. Ja nie mówię, kiedy jedziemy na urlop i pracujemy. Ja nie mówię o tym, albo kiedy myślimy o pracy. Ja nie mówię o tym. Ja mówię o takiej odcince. I strefą komfortu może również być jakiś pewien nawyk, jakaś pewna czynność, którą powtarzasz. No. Ech, wyzwanie, albo kto jak woli, problem pojawia się, może się pojawić, gdy pozostajemy w tej strefie właśnie zbyt długo. I tym, tą strefą może być myślenie o czymś, o kimś, przebywanie gdzieś, jeżdżenie do kogoś, e, korzystanie z czegoś, bo taniej na przykład, bo lżej, a no nie robienie też czegoś, nie? No. Przestajemy się rozwijać. Nasze życie zaczyna przypominać wtedy powtarzający się schemat. Bezpieczny, wygodny, taki ciepły. Chcemy zmiany? Owszem. Chcesz zmiany? Być może. Natomiast boisz się jakiegoś ryzyka, jakie z, z tą zmianą się wiąże. Wyjście poza to, co znamy. No i tutaj zaczyna się wyzwanie, które dotyczy właśnie bohaterki dzisiejszej opowieści, dzisiejszego wglądu. No i tak, co ja tutaj widzę? Sytuacja tej kobiety i wyzwania. No tak jak powiedziałam, ta kobieta jest pełna energii, działa na pełnych obrotach, ma mnóstwo zadań, obowiązków, zobowiązań różnych wszelakich. Natomiast pomimo tej dynamiki, tak naprawdę mimo wszystko nie wychodzi poza jakąś swoją strefę komfortu. Chociaż pragnie zmiany, tkwi w jakichś pewnych schematach, które się powtarzają i powstrzymują ją, ją przed taką, taką naprawdę taką zmianą, jak inaczej mówiąc transformacją.
No. Eee, co tu jest głównym wyzwaniem? Nawyki. Nawyki i przywiązania, które trzymają w miejscu. Czy to będą niezdrowe schematy myślenia? Czy to będzie uzależnienie emocjonalne na przykład od na przykład byłego partnera, partnerki? Albo na przykład od jednego z członka z rodziców, albo w ogóle od rodziców, albo od rodzeństwa, albo uzależnienie emocjonalnie, albo materialne też może tutaj być, tak? Coś nie pozwala ruszyć naprzód. Um, jeszcze mam takie, taką potrzebę znalezienia równowagi i harmonii i to jest wyzwanie, żeby w tym wszystkim znaleźć. E, natomiast mówię, tu jest dynamika, tu jest działanie i nawet bym powiedziała intensywne, być może pracoholizm, natomiast nie potrafi znaleźć równowagi między swoimi pragnieniami a rzeczywistością. O. Czyli może być tam gdzieś rozdawanie uwagi e, no, na prawo i na lewo, nie? Co pomaga albo przeszkadza tej kobiecie? No to e, na pewno to, że jest albo osoba jakaś obok tej kobiety stabilna finansowo, tudzież może firma, rodzina, albo e, to, że ta kobieta jest stabilna finansowo, e, albo po prostu, że się skupia na aspektach materialnych i to daje taką stabilizację i to pomaga, ale jednocześnie może też przeszkadzać. E, bo to może być i zarówno pomocne, jak i ograniczające. Bo pomimo, że czuje się bezpieczna, trzyma się kurczowo tego, co już zna i to może utrudniać właśnie to wyjście poza granice strefy komfortu. No. Um, ciekawe tutaj w ogóle jest, ciekawym aspektem tej sytuacji jest to, co, czego ubywa, co odchodzi do przeszłości. Bo mam tutaj, że w pe- pewien sposób myślenia i podejścia do życia i to jest bardzo fajne, pozytywne, więc tutaj coś się już wydarzyło pozytywnego. I być może w przeszłości była bardziej na przykład ta kobieta, którą tutaj widzę, bardziej kontrolująca, albo bardziej analityczna i siedziała w głowie, albo dążyła do działania z większą pasją, e, a teraz na przykład przyszedł czas na inne podejście. Pasją, czyli na przykład no, pasją, czyli no, wszelaką pasją. Ale myślę sobie też, że taka, może taka, taki brak cierpliwości, taki brak usiedzenia na miejscu, no nie wiem, inicjowanie na przykład, tak? Co jest tutaj podstawą tej sytuacji? No, skupienie na pracy, na samodoskonaleniu swojego fachu, rozwijaniu umiejętności jakichś, być może praca nad sobą, bo tutaj jest bardzo sumienna praca, ale może zbyt mocno tkwić w rutynie, ta kobieta, którą tutaj widzę, czyli być może mówię do Ciebie, może za bardzo tkwisz w jakiejś rutynie i też takiej ciężkiej pracy, nie zostawiając miejsca na zmianę, której tak naprawdę pragniesz. Czyli co? Odpuść. Gdzieś odpuść, gdzieś poluzuj.
I jak ja teraz to mówię i jest Ci ciężko sobie to wyobrazić, albo nie wiesz jak, a chcesz to zrobić, chcesz to zmienić, napisz do mnie. Pomogę Ci wyjść z tego kołowrotka. Bo Ty tymi działaniami i takimi zachowaniami, takimi, ach, takimi trochę nerwowymi też i takimi, takim, jak ja tak to powiedzieć, tą mnogością tych zajęć, to Ty nie dajesz możliwości wpuścić czegoś nowego do swojego życia, powiewu jakiegokolwiek. No i teraz pytanie, czy to nie jest przypadkiem u Ciebie trochę takie ucieczkowe, trochę takie e, obronne. Przed czym się bronisz? Przed nowym? Skoro tak bardzo chcesz, to pytanie, co tam jest nie tak? Co tam jest jeszcze takiego, że tak nie bardzo chcesz? No to trzeba sprawdzić. Oczywiście, jeśli chcesz, bo jeżeli e, nie chcesz, to strefa komfortu mimo wszystko ona jest pewną bańką i tam, powtarzam, jest bezpiecznie. No. Co w głowie, co w sercu widzę, to tutaj widzę tak, że no, pragnienia sięgają daleko. Bo Ty chcesz po prostu pełni, zakończenia pewnego etapu, rozpoczęcia czegoś nowego. Marzysz o takiej, no, no mówię, zmianie, transformacji, narodzenia się na nowo. Natomiast gdzieś brakuje Tobie odwagi, by rzeczywiście zrobić krok naprzód. Ja nie wiem, w którą stronę. Skoro pieniądze są albo sprawy materialne jako tako są, to chyba chodzi po prostu o uczucia. No. Przyszłość. A ja mówię, ja tutaj widzę takie coś, że tutaj jest wyczekiwanie. Tu jest takie wyczekiwanie na nowe możliwości, na ekspansję, czekasz na szansę, żeby iść dalej, czekasz na jakiś znak, żeby pójść dalej, że a może coś tam, ale Ty wciąż tak jakby dla mnie nie podejmujesz konkretnych działań, żeby wyjść z tej strefy komfortu. Ja nie wiem, co miałoby być tym działaniem. Być, i nie wiem, bo to też musi być w zgodzie z Tobą. To już byś Ty się musiała sama zastanowić, um, co tutaj jest z tym działaniem, bo to też nie chodzi o to, żebyś ty nerwowe ruchy robiła w kierunku do kogoś i wchodziła w nie swoje buty. Mm-mm. Mm-mm. Też pytanie, czy ty byłabyś w stanie zostawić albo ewentualnie w najgorszym scenariuszu poświęcić to, co jest teraz. Czy ty jesteś w ogóle na to, na to otwarta, żeby przyjąć najgorszy scenariusz tego, czego się boisz w kontekście tejże zmiany.
Tego wyjścia z tej strefy komfortu. Jak przyjmiesz ten najgorszy scenariusz, to się wydarzy ten najlepszy. To jest najciekawsze. Ale jak przyjmiesz z wdzięcznością ten najgorszy scenariusz, to się wydarzy najprawdopodobniej to, co byś tak naprawdę chciała. No. <clears throat> Więc tu jest, tu jest energia taka, takiej, takiej, takiego zakończenia etapu. Ona jest w powietrzu i to jest nieuniknione. Ten etap musi się zakończyć, który, tak, który przez dłuższy czas tak się utrzymuje. Natomiast tutaj jest potrzebna taka Twoja wewnętrzna gotowość na zakończenie czegoś. Może nie rozpamiętywanie czegoś. Może nie wracanie do czegoś. Może zaryzykowanie ponownie w podobny sposób. Nie mam pojęcia. Nie wiem, co to może być. No. Okej, co tutaj widzę, e, jakie to są obawy? No pomimo tego, że mówię, chcesz, pragniesz tej zmiany, natomiast lęki i stare przyzwyczajenia trzymają Ciebie w miejscu. E, no obawiasz się zmiany życia, ale wiesz, że to konieczne. Też mam wrażenie, że tkwisz w jakiejś jeszcze przeszłej relacji albo w ogóle przeszłych relacjach, związkach. I to może być tak, że nie pozwala Tobie też ruszyć naprzód, bo jest możliwe, że przychodzi do Ciebie albo przyjdzie coś nowego. Mogą to być zupełnie nowe emocje, może to być relacja, może to być człowiek, ale Ty jesteś dla mnie, jak ja teraz widzę w tym momencie, wciąż obciążona, przeciążona obowiązkami, które nie pozwalają Tobie się na otwarcie na nowe. Pytanie, czy sobie za dużo na głowę tego nie kładziesz właśnie po to, żeby się nie otwierać. Oczywiście to jest do ogarnięcia do, i, i do posprzątania, bo to nie jest <laughs> tak, że to już jest wyrok. Nie, to jest w ogóle do odkręcenia ta dynamika. Na spokojnie, na spokojnie. My sobie czasami tak specjalnie plączemy, żeby właśnie ktoś się nam nie wplątał, z obawy na, na to, żeby nie powielić schematu, który znamy, no a jak znamy, no to, to po co mam powielać, nie? To wolę sobie tak namotać, żeby po prostu ten ktoś <laughs> miał taki labirynt, żeby nie dotarł tam. No. Generalnie jest nadzieja i wszystko wskazuje na to, że na horyzoncie jest światełko. Ty czekasz, aż by się samo zmieniło. Ja wiem, że ty byś chciała, żeby się samo zmieniło, żeby ktoś zawalczył, żeby ktoś pokazał, żeby ktoś tak bardziej, głębiej, żeby samo się coś znalazło, samo ciebie coś znalazło, ale jest jedna rzecz, to się może wydarzyć, owszem, ale dopóki ty nie zrobisz tego kroku, to pozostaniesz w miejscu. Pytanie, czy ty wiesz, jaki to jest krok, żeby ruszyć z miejsca. Powtarzam, to może być zmiana myślenia, ale to też może być nawyk, nawyki, na przykład spędzania czasu, tak jak spędzasz. Co tu możesz zmienić? To już może się, to już może ulec zmianie.
No. Zastanów się, co możesz zrobić, żeby zacząć robić inaczej. No, podsumowując, no mam tutaj kobietę, która jest w momencie, kiedy bardzo, bardzo, bardzo pragnie zmiany i też prawdopodobnie związku, bo tak sobie tak myślę teraz, że jeżeli chodzi o uczucia, to pewnie o związek. Natomiast lęki i nawyki, przywiązania, uzależnienie emocjonalne, nie wiem, powstrzymuje Cię przed działaniem. Tę kobietę. Tkwienie jest w przeszłości cały czas, w jakimś starym związku. E, ty wiesz, że to Ciebie blokuje, ale Ty o tym myślisz. Mało tego, coś się ostatnio wydarzyło w związku z tym, że tak trochę Tobą Cię ocuciło i tak trochę tąpnęło wyobrażenie o tej osobie, bo coś się po prostu stało, takiego, co się dowiedziałaś. Natomiast to oznacza, że Ty już powinnaś przestać. Yy, wydaje mi się, że tak być może potrzebujesz tak poczuć, zrozumieć, że prawdziwa zmiana przyjdzie tylko wtedy, kiedy Ty odważysz się podjąć ryzyko i wyjść poza granicę tego, co już znasz. I teraz pytanie, co Ci mówią te słowa? Co do Ciebie przema- co one Ci mówią? Jak ja teraz mówię o tym, to co, co Ci się tam w głowie pojawia? To te odpowiedzi to są te rzeczy, które Ty musisz albo zrobić, albo je przestać robić. No. Moja rada, jaka jest tutaj, to z tego co widzę i tak jak ja bym miała powiedzieć, odważ się zmienić. Odważ się na zmiany. Odważ się na to, że Twoje życie będzie wyglądało inaczej, jak to, które znasz. Odważ się na więcej. Odważ się na wyrażenie siebie. Mm. No to już czas porzucić i stare schematy, które Ci już nie służą, zostawić tę przeszłość za sobą, otworzyć się na nowe możliwości. Masz przed sobą świetlaną przyszłość, tak, to może tak brzmieć, ale mam taką kartę, która mówi o czymś takim, więc po prostu mówię do takiej kobiety, która nie powinna się obawiać, ale to Ty musisz zrobić pierwszy krok. Ja nie mówię, że Ty masz tutaj zaraz inicjować, organizować, prowadzić. Stop. To jest kogo innego praca na początku. Natomiast mi chodzi o to, że Ty też, my też wykonujemy taki pewien krok. I to jest taki krok, który jest niekoniecznie krokiem fizycznym, ale takim wewnątrz. Pozwolenie sobie na coś.
No. Zmiana jest za rogiem. Ona czeka na Ciebie. Tylko po prostu, tylko i aż musisz otworzyć na nią drzwi. Możesz otworzyć na, na nią drzwi, nie musisz. No. No więc tyle. Ja dziękuję za wysłuchanie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, co tutaj widziałam, to zapraszam na konsultację indywidualną. Wszystkie linki i kontakt do mnie są w każdym opisie pod filmem. Um, I co jeszcze? No i pamiętaj, że zmiany mogą wydawać się przerażające, ale często to one prowadzą nas do prawdziwego spełnienia. I wychodzenie z tej utartej już po prostu jak już nudnej strefy komfortu e, działa na rzecz e, naszego, mojego, Twojego rozwoju. I dlatego tak e, nie warto jest się bać e, tego nowego. Mhm. No, to tyle. Do usłyszenia w kolejnej, w kolejnym odcinku. Buziaczki i papa.